Powiem wam, że poziom manipulacji i indoktrynacji w J W w orgu już dawno przekroczył poziomy alarmowe i rozlewa się, zalewając umysły większości ludzi, którzy są w organizacji. Ale częstotliwość tego rodzaju działań w ostatnim czasie, szczególnie jeśli mówimy o tak zwanych głosach obcych, o fałszywych informacjach, negatywnych informacjach, bo to w orgu jest to samo i oni to zrównują, jest posunięta do granic wytrzymałości, jak się na to patrzy z boku, bo jeśli ktoś tego nie widzi i dla niego, będąc w organizacji, jest to coś normalnego, to być może tego nie zauważy. Pewnie większość tak nie zrobi. A w tym tygodniu na całym świecie w zborach Świadków Jehowy omawiano znowu artykuł dotyczący tego, aby nie słuchać negatywnych informacji o, o organizacji, no bo jeszcze czegoś złego się możecie dowiedzieć i będziecie źle się czuli. Przecież ty musisz myśleć, że organizacja jest wspaniała. Musisz też czuć się tak, jak ci powiedzą inni z góry. Jak ci powiedzą na zebraniu, czy jak napiszą w różnych publikacjach organizacji. A więc oprócz tego, że co chwilę w broadcastingach ostatnio mieliśmy takie przemówienie dotyczące tego tematu w Strażnicy, to teraz też na zebraniu w tygodniu Chrześcijański Tryb Życia to był punkt Nie słuchamy głosu obcych. Tutaj był ten słynny filmik z Jade, o którym jeszcze chwilę później powiem. W samym artykule jest zawartych kilka informacji. Owce znają głos swojego pasterza i za nim podążają. Z drugiej strony uciekają od obcego, którego głosu nie znają. Podobnie my słuchamy głosu naszych troskliwych i godnych zaufania pasterzy, Jehowy i Jezusa, ale nie słuchamy głosu obcych, którzy próbują osłabić naszą wiarę zwodniczymi słowami. Oni słuchają głosu troskliwych i godnych zaufania pasterzy Jehowy i Jezusa. Po pierwsze, to nie słuchacie tak naprawdę, bo nauki Jezusa są zupełnie inne od tego, co wy uważacie. Dopisujecie do nauk Jezusa rzeczy, których On nie powiedział i uważacie, że wiecie o wiele lepiej niż to, co Jezus mówił i to, co nauczał, lub wiecie lepiej, co nauczali Jego naśladowcy, apostołowie i co jest zapisane w Biblii. To jest pierwsza sprawa. To są tylko pozory, że słuchacie. Poza tym postawiliście się jako ciało kierownicze za Jezusa, a Jezus nikogo takiego nie ustanowił, ponieważ wyraźnie powiedział, że jest jedynym pośrednikiem między wszystkimi ludźmi na świecie, ale wy mówicie, że ten werset z Biblii to nie odnosi się do wszystkich. Więc znowu mówicie, że wiecie lepiej niż Jezus, wiecie lepiej niż Bóg i wiecie lepiej niż Biblia. To jest nie sprawa małej wagi, tylko dla wszystkich, którzy rzekomo, jako świadkowie Jehowy, tak bardzo kochają prawdę, Biblię, Boga i Jezusa, to powinni się nad tym bardzo mocno zastanowić.
Poza tym nie słuchasz głosu obcych, którzy próbują osłabić wiarę zwodniczymi słowami. A co jeśli te słowa nie są zwodnicze? No bo co może być zwodniczymi słowami? Czy prawda boi się takich zwodniczych słów? Czy prawda, którą głosił Jezus, bała się tego? Czy Jezus się bał ludzi, którzy nauczali fałszywych nauk? No nie, bo, bo prawda zawsze się obroni i to było oczywiste. Więc dlaczego tutaj tak nagle się boicie czegoś, co rzekomo jest jakimiś zwodniczymi słowami? Zwodniczymi słowami mogłyby być jakieś nauki inne, które ktoś próbowałby wpoić, ale gdyby nawet takie były, no to można byłoby na podstawie Biblii łatwo takie nauki obalić. A w wypadku tego, co większość osób pokazuje, którzy są tak zwanymi odstępcami, ale odstępcami od nauk ciała kierowniczego, a nie od Jezusa i Boga, czy inne osoby, które pokazują, w jaki sposób na przykład Biblia zupełnie inaczej w oryginałach, przynajmniej tych najstarszych, na tekstach krytycznych, które są opracowywane tłumaczenia Biblii, co tam jest napisane, a w porównaniu co jest napisane w przekładzie Nowego Świata, jak to się mocno różni, no to czy to jest głos zwodniczy, albo pokazywanie tak wielu, wielu różnego rodzaju nieprawidłowości, wręcz kłamania, fałszu w organizacji. To nie są zwodnicze słowa, bo gdyby ktoś na przykład powiedział coś kompletnie, co jest nieprawdą o Świadkach Jehowy i zacząłby o tym mówić, to czy ktoś by, kto jest tam w środku w organizacji, czy jeśli jesteście, czy byliście w tej organizacji, ktoś by wam powiedział przykładowo, jak wiele lat często takie chodziły informacje, że na, na spotkaniach Świadków Jehowy to jest jakieś tak zwane mieszanie krwi. Gdyby ktoś tak zaczął opowiadać i rzekomo jakieś dowody tam próbował wyciągać, czy może się podpierać jakimiś innymi, rzekomo zasłyszanymi sytuacjami, to czy to by spowodowało, że byście poszli za takimi zwodniczymi słowami? No jak wiecie, jak wygląda sytuacja w tej kwestii, każdy by powiedział, że to jest nieprawda i to nie zachwiałoby żadnej wiary, czy nie zasiało wątpliwości, że no na pewno takie są sytuacje na zebraniach, na spotkaniach Świadków Jehowy, na salach Królestwa. No oczywiście czegoś takiego nie ma, ale to jest wykorzystywane, te tak zwane zwodnicze słowa, że rzekomo osoby, które mówią coś negatywnie na organizację, no to są takimi pasterzami o głosie przeciwnym do głosu Jezusa, no a tu w organizacji, no to przecież słychać głos Jehowy i Jezusa. W taki sposób trzeba ten komentarz w chrześcijańskim życiu i służbie odbierać, no bo skoro organizacja mówi, że tu jest głos Jehowy Jezusa, a ktoś inny mówi obcym głosem, no to znaczy, że tutaj ciało kierownicze, to organizacja jest tym głosem Chrystusa.
Później oczywiście jest o Ewie i o szatanie, że tam udawał, że jest przyjacielem i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze to szatan po prostu bezczelnie i jawnie skłamał, więc nie ma to nic wspólnego z tym, że na przykład pokazuje się, w jakie fałszywe nauki wierzyli świadkowie. No ale później to już jest w ogóle masakra. Obecnie szatan próbuje zasiać nam wątpliwości odnośnie do Jehowy i jego organizacji. Jehowa nie ma żadnej organizacji teraz i nie ma na to żadnych dowodów w Biblii, szerząc negatywne doniesienia, półprawdy i jawne kłamstwa. Kiedy słyszymy głos obcych, powinniśmy uciekać. No oczywiście, tak, no najlepiej schować głowę w piasek i uciekać, gdzie pieprz rośnie, bo nie masz zdolności samodzielnego myślenia, czy ktoś za przeproszeniem gada głupoty, czy rzeczywiście coś w tym może być. Słuchanie z czegoś z ciekawości, nawet krótko, jest niebezpieczne. Szatan zamienił z Ewą kilka zdań i to wystarczyło, żeby ją zwieść. Ale szatan to była potężna istota duchowa. Ewa też się nie zastosowała do wielu rad, które obowiązywały, a co więcej, Ewa mogła rozmawiać z Bogiem, więc już samo to pokazuje, jak ona źle to wszystko rozegrała. Ale teraz ktoś powie, że wszyscy, którzy takie informacje negatywne przedstawiają, no to są od szatana i lepiej nie słuchaj nawet tych kilku informacji, no bo przecież od razu staniesz się też kimś, kto nie będzie godny uznania Boga, uciekaj, nic w ogóle tam zatkaj uszy, uszy, głowa w piasek. Nie słuchaj, nie dowiaduj się. Najlepiej to niczego innego niż J W kropka org nie czytaj i nie oglądaj. Ale co jeśli to ktoś, kogo znamy, kto nas kocha i ma dobre intencje, chce się z nami podzielić jakimiś negatywnymi informacjami na temat organizacji Jehowy, czyli ktoś z rodziny, może nawet świadek Jehowy znajomy? No to oczywiście też głowa w piasek i udawaj, że nie ma problemu. Jest tutaj ten film o Jade, który dość niedawno też był pokazywany, ale znowu jest pokazywany, gdzie ta matka przestała pokazywać Jade te różne informacje o organizacji, no bo ta Jade nie chciała jej słuchać. No i na końcu jest oczywiście ten pozytywny wydźwięk, że ta matka niby się zainteresowała wierzeniami Jade. Tylko że gdyby taka sytuacja była w realnym życiu, to należałoby się spytać, dlaczego ta matka tak postąpiła? Może dlatego, że widzi, że córka jest betonem i to nic jej nie da na razie, a po prostu chce sprawdzić więcej, z czym ona ma do czynienia. Chce mieć kontakt z córką, nie chce tracić tego kontaktu. W ten sposób może na przykład przemycać jakieś treści, które Jade mogą wybudzić.
Albo nawet jeśli nie ma takiego planu, to po prostu chce mieć kontakt z córką i może ta Jade za bardzo nawet już nie ma o czym z nią rozmawiać, to chociaż pomyślała, że niech ona powie, w co wierzy. W ten sposób będzie utrzymywać z nią kontakt. Tak czy inaczej, te filmy to są też piorące mózg, ale wracając do wcześniejszego akapitu, czy tych akapitów, to warto byłoby się zapytać, co by taki świadek Jehowy, jeśli jesteś świadkiem Jehowy i tego słuchasz, to zastanów się, czy jeśli będziecie rozmawiać z innymi, to może warto takiego przykładu użyć, postawić taką hipotetyczną sytuację, żeby ktoś pomyślał, co by było, gdyby świadek Jehowy, ta konkretna osoba, z którą na przykład rozmawiamy, czy ty, jeśli tego słuchasz, nie byłbyś świadkiem Jehowy teraz, ale byłbyś w innej religii, na przykład byłbyś katolikiem. I co byś powiedział, gdyby coś takiego mówili ci w twojej religii? Że szatan chce zasiać tobie wątpliwości do Boga i jego religii, szerząc negatywne doniesienia, półprawdy i jawne kłamstwa. Kiedy słyszymy głos obcych, powinniśmy uciekać. Słuchanie czegoś z ciekawości nawet krótko jest niebezpieczne. A później może by takie padło pytanie, czego nauczyłeś się z tego, jak Jade zachowywała się w sytuacji, kiedy jej mama chciała się z nią podzielić negatywnymi informacjami na temat religii, w której jesteś, religii katolickiej. A gdyby ktoś był w takiej religii to katolickiej, czy nawet znał kogoś, już nie musi sobie wyobrażać, że jest w takiej religii katolickiej, ktoś by mu powiedział, że w tej religii na mszach, czy ci najwyżsi duchowni, łącznie z papieżem, by mówili, że nie oglądaj innych rzeczy, słuchaj tylko tego, co jest przekazywane na mszach. Masz przecież oficjalną stronę katolicy kropka org, tam są najlepsze informacje, tylko tutaj jest prawda. Nie ma potrzeby słuchać negatywnych informacji na temat naszego Kościoła. Różni ludzie będą atakować Kościół, będą próbowali wykorzystywać fałszywe informacje, półprawdy, kłamstwa, jak również posługiwać się negatywnymi informacjami, które mogą podburzyć twoją wiarę, zburzyć ją. Nie ma sensu, żebyś czegoś takiego szukał. Uciekaj do Boga. Tutaj wiesz, że mamy prawdę i trzeba tak robić, ponieważ szatan chce cię zwieść, tak jak zwiódł kiedyś Ewę. Większość osób powiedziałoby, co oni gadają, ja i tak będę sprawdzać i będę czytał, co, na co mam ochotę, albo że tak mówią, bo chcą coś ukryć, no i tak dalej, i tak dalej.
Ale w wypadku J W, organizacji tej, większość tak nie powie, a może nawet nie pomyśli. Już nie trzeba się odwoływać do takiego przykładu z, z religią. Ale gdyby ktoś tak pisał, czy mówił, jak mówi ciało kierownicze, jak jest napisane w tych publikacjach Strażnicy w chrześcijańskim życiu i służbie w tym artykule, w filmikach różnych, to co jest mówione w broadcastingach na ten temat, gdyby to wszystko było mówione na przykład przy próbie sprzedaży samochodu, jesteś na jakimś pokazie organizowanym przez producenta samochodów, chcesz kupić samochód, no i on by tak zaczął mówić, że nie słuchajcie i nie sprawdzajcie w innych źródłach, tutaj macie naszą oficjalną stronę, tutaj macie foldery nasze. Nasi przeciwnicy to będą kłamstwami się posługiwać i negatywnymi doniesieniami na temat naszej firmy, żeby zburzyć wasze zaufanie do naszych aut. My mamy najlepsze informacje, bo one pochodzą od producenta, od nas samych i na pewno są one prawdziwe i nie ma sensu, żebyście gdzieś szukali takich informacji gdzie indziej. A jak ktoś będzie was próbował takimi informacjami poczęstować, to najlepiej nie słuchajcie tych informacji, tylko sprawdźcie na naszej oficjalnej stronie. Większość ludzi, jeśli nie wszyscy, to by od razu wyczuli spisek albo by powiedzieli, że tym bardziej zaczną szukać informacji z innych źródeł, żeby je zweryfikować, bo coś jest nie tak. Może chcą nam sprzedać jakieś auto, które niekoniecznie jest takie, jakie oni mówią, czy takie, jakie zapewniają. Może ma problemy, trzeba by sprawdzić, co inni mówią. Może ci, co używali aut tej marki, warto byłoby sprawdzić, co mają do powiedzenia. Więc skoro w takiej nawet przyziemnej sprawie jak kupno auta czy kupno cokolwiek innego nie zaufalibyśmy producentowi czy sprzedawcy, który by coś takiego mówił, co mówi organizacja Świadków Jehowy na temat tego, żeby nie słuchać w ogóle nic innego, bo to jest niebezpieczne, to tym bardziej, gdy w grę wchodzi Bóg, Jezus, Biblia i osoby, które rzekomo tak bardzo kochają te najważniejsze osobistości we wszechświecie, tak bardzo kochają Pismo Święte, to tym bardziej powinni właśnie sprawdzać to. Ale większość Świadków Jehowy tego nie sprawdzi, a nawet nie będzie im się chciało sprawdzić chociażby wersetów w przekładzie interlinearnym, w przekładach dosłownych, w innych przekładach Biblii, żeby zobaczyć, co tak naprawdę jest napisane w Biblii. Nawet jeśli pokażesz takiej osobie, to jest bardzo, bardzo rzadkie, żeby ktoś zaczął sprawdzać sam i żeby to zrobiło na nim wrażenie, że na przykład wersety są podpasowane pod doktryny organizacji, pod doktryny ciała kierowniczego.
I to pokazuje, jak jest to duży problem i w czym tak naprawdę ktoś jest. To jest wszystko pakowane w taki lukier, piękne aplikacje, fajne ilustracje, ale pod spodem jak zaczniesz kopać, to wychodzą trupy z szafy. A więc jeśli Świadku Jehowy to słuchasz, to zastanów się, czy odrzucasz głos obcych, ale tych, którzy uważają, że mają wyłączność na prawdę, ale ta prawda jest tylko w ich przekonaniu i w ich umysłach, a nie taka, którą głosił Jezus, czy która jest w Biblii. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli uważacie, że warto wesprzeć ten kanał dobrowolnym datkiem, to można to robić przez portal do tego dedykowany. Link jest w opisie i w komentarzu, który będzie przyczepiony. Jeśli chcecie wyrazić podziękowanie również w, ta- w taki sposób, to bardzo za to dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście, że słuchacie tego, co mówię. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Trzymajcie się, do usłyszenia.